Dany jest prostokąt o bokach długości a i b, gdzie a jest większe od b. No to lecimy od razu z rysunkiem. Gdzie a jest większe od b. Obwód tego prostokąta jest równy 30. No to 2a plus 2b jest równy 30. Jeden z boków prostokąta jest o 5 krótszy od drugiego. No i tu już mamy dowolność, bo o 5 krótszy to możemy zrobić tak, że A jest tutaj podstawowy, czyli to by było, że B to jest A odjąć 5. Pierwszy wariant. A drugi to by było, że A to jest B plus 5, a B pozostaje B. Oczywiście dla jednego i dla drugiego policzymy to tak samo. I oni od nas tutaj chcą. Uzupełnij zdanie, wybierz dwie właściwe odpowiedzi spośród zaznaczonych literami AF i wpisz te litery w kropkowanych miejscach. Zależności między długościami boków tego prostokąta zapisano w układach równań oznaczonych literami. Ok. I teraz tak, pierwszy 2ab, no tutaj widzimy, że nie, no to odpada. 2a plus 1b, no nie. I teraz tak, to jest spoko, bo jak my to wymnożymy, no to będzie 2a plus 2b, to jest git. A b to jest a odjąć 5. To mamy to tu. A teraz lecimy dalej, dlaczego nie? Tutaj mamy b, że to jest 5a, to by było, że to jest 5 razy dłuższe, a nie o 5 dłuższy. Stąd to nie. A odjąć b wynosi 5. Byłoby spoko. Tak mogłoby to być zapisane, że jest a plus b. To wtedy dzielimy na 2 i byłoby a, b, a tutaj 15. Więc może być taka odpowiedź, znaczy no nie w tym przypadku, nie? Ale byłoby spoko. B plus 5 tu akurat jest git. No ale to wyklucza ten pierwszy. Czyli byłoby C i E.